Pamiętacie live'a tydzień temu Jak pisaliście mi, żebym biegł z psem do weterynarza Bo mój piecek, którego Dopiero co tak naprawdę Kupiłem Wymiotował, nie wiedziałem co mu jest Pisaliście na streamie, żeby kończyć I biec do weterynarza Tak zrobiłem Psa winem w koc, wysiadam z Ubera Co się dzieje? Poślizgnąłem się, poczułem mega mocny ból w kostce I po prostu ją skręciłem, nie? Skręciłem kostkę. Yy, próbowałem coś tam jeszcze z fizjoterapeutą zadziałać. Na streamach nie mówiłem o kontuzji specjalnie, żeby nikt nie wiedział, żeby przeciwnik nie wykorzystał tego, że mam kontuzję. Bo cały czas miałem nadzieję, że fizjoterapeuta coś z tym zrobi i, i że będzie ok, po prostu. A jest chuj. Jest bardzo słabo. No i wspólnie z trenerem. Yy, Arturem próbowaliśmy yy, przeczekać, myśleliśmy, że to wszystko jakoś będzie, że, że nie ma szans, żeby y, od jakiejś skręconej kostki y, nie, nie, nie ten, y, nie przygotowywać się dalej nie, do walki. No, ale jednak przy jakichkolwiek wyprowadzaniu ciosów i skręcie na nogach jest ogromny ból, który towarzyszy mi y, na stopie. Idzie w górę, ciągnie się po całej nodze. Jest to mega nieprzyjemne uczucie, jakby coś tam luzem tak latało. Yy, I przede mną będzie na pewno bieganie teraz po lekarzach i ogarnianie tego. Więc nie. To już jest pewne, że no nie uda mi się na pewno przygotować do, do walki do końca. Nie? Więc no niestety odpadam. Walkę trzeba. No mam nadzieję, że przełożyć na pewno, bo przygotowywałem się na Maxa, dawałem z siebie wszystko i chciałbym bardzo przełożyć tą walkę yy, z moim przeciwnikiem na jakąś inną edycję gali, 10, 11. No, wydaje mi się, że uda mi się szybko z tego wyjść, ale do gali tej już nie zdążę tego naprawić. A chcę być w pełny sił bijąc się. Chcę być w pełny sił, żeby te moje ciosy i to wszystko wyglądało fajnie. Po prostu chcę wygrać. Chcę mieć pełne szanse na wygrane, a taka noga odbiera mi szansę, prawda? Więc. No, cóż no, trzeba to przełożyć. Mam nadzieję, że uda mi się z tego szybko wyjść i wrócić do treningów, bo bardzo to po polubiłem to jeszcze bardziej niż przedtem. Przykładałem się w 100% i. No mam zakaz trenowania. Ogólnie mam zakaz trenowania. Trener powiedział, że no nie ma szans, nie? że nie będziemy ryzykować. To na tyle. No. Walki nie chcę yy, zaprzepaścić, więc liczę na to, że mój przeciwnik zaczeka na mnie i że podejdzie do tematu kontuzji jak człowiek. Nie? Pozdrawiam. To korzystając z tego, że już nagrywam, to jeszcze podziękuję Rafonik z Tobie za to, że dotrzymałeś słowa, bo na pierwszym naszym spotkaniu obiecałeś mi, że będziesz przykładał się do treningów i się przykładałeś. Także głowa do góry, dużo wzrówka i jeszcze będzie dobrze.